Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu taki odcinek troszkę e, informacyjny e, i nadal tematyka Brawl Stars. Słuchajcie, wczoraj Supercell e, ogłosił otwarcie strony Make Supercell. E, link oczywiście będzie w opisie, słuchajcie, co to jest za strona? E, już Wam mówię o tym. E, ta strona, słuchajcie, służy do tego, żeby wysyłać e, swoje projekty skinów e, w trzy D. E, oczywiście logujemy się przez Supercell I D. Ja aktualnie jestem, słuchajcie, zalogowany. No i tak, mamy tutaj skiny do Bo. Aktualnie, aktualnie trwa właśnie kampania e, na tą postać. Tutaj jeśli mamy już swoje konto, jeśli oczywiście ogarniamy te wszystkie programy, te w trzy D, bla bla bla, e, no, no to możemy się zacząć e, bawić, słuchajcie, e, właśnie w tworzenie skinów. E, przedtem to się wszystko odbywało m, na Twitterze, tam ludzie wrzucali swoje pomysły i tak dalej, i tak dalej, a teraz jest bezpośrednia stronka, gdzie można wrzucić, e, ponieważ e, Brawl Stars ciągle zabiera pomysły, m, to znaczy bierze te pomysł, pomysły właśnie ze społeczności do gry, co jest bardzo fajne, tak? Bo jednak, słuchajcie, tutaj m, dla nich liczą się też po części gracze, tak? E, żeby to właśnie ich pomysły lądowały m, w ich grze. I tak samo teraz będzie, słuchajcie, ze skinami. E, także myślę, że jak tutaj będą jakieś oceny takie pozytywne tych wszystkich skinów, nie wiem, pięć czy tam dziesięć tysięcy lajków, to zapewne ten skin mo- może się pojawić tam kogoś, nie? E, jeśli ktoś tam stworzy właśnie takiego skina, który będzie się cieszył dużą po- popularnością, to wtedy Supercell doda. I słuchajcie, to zapowiada jedno, to, to, to znaczy to zapowiada takie coś, że być może e, w grze będzie coraz więcej skinów, ale to są takie moje ciche przemyślenia. Okej, więc w tym momencie przechodzimy, słuchajcie, e, do zakładki, gdzie można zobaczyć te wszystkie skiny. Okej, w tym momencie jestem, słuchajcie, tutaj trwa właśnie kampania na Bo. E, tutaj ch-, chcą się właśnie skupić. E, no i zobaczmy, oczywiście od Jediego, mm, Jedi Core, oczywiście prawie siedem tysięcy lajków. E, Horus Bo, on ma no naprawdę bardzo, e, bardzo super ma te, mm, te skiny, które właśnie tworzy. No i jest, jest, słuchajcie, wygląda to naprawdę bardzo świetnie. No i skin Bo Dragon. Oczywiście zapomniałem tam Jediemu <laughs> dać łapkę w górę. E, no i powiem wam, że też wygląda mega, e, mega fantastycznie, tak? Mega fantastycznie, możemy sobie przybliżyć. E, tak jest, słuchajcie, to jest właśnie w trzy D. No i tutaj jeden z tych takich bardziej zaskakujących tych Bo, bo on się już wczoraj pojawił, e, jak strona była ogłoszona, e, m, Bunny Bo, czyli słuchajcie, taka Penny nasza, tak? Czyli taka nasza, e, Penny świąteczna i mam nadzieję, że ten skin się pojawi. Mam nadzieję, <laughs> że ten skin się pojawi.
Na święta oczywiście. No i ogólnie zobaczcie sobie, że jest tutaj naprawdę masa tych skinów już powoli. E, to jest w ogóle jakieś dziwne. To też e, wydaje mi się, że oni, słuchajcie, tego nie sprawdzają, czyli po prostu każdy może sobie wysłać. Nawet można minusować te, nawet są, słuchajcie, oceny, oceny w dół. E, ja tylko już tutaj się wrócę jeszcze do Jediego, bo bardzo szanuję jego pracę, naprawdę kocham. E, kocham jego pracę, jeśli chodzi o Brawl Stars. E, naprawdę są super. No i okej, słuchajcie, tak to mniej, mniej więcej wygląda, jeśli sobie zobaczymy. E, myślę, że po prostu Supercell będzie patrzeć na to, to co powiedziałem przedtem, że Supercell będzie tutaj patrzył właśnie e, na to, e, jak one są lajkowane, tak? Czyli teraz, słuchajcie, bezpośrednio stronka, gdzie tylko i wyłącznie wrzucasz e, ten swój projekt, no i dostajesz lajki. To naprawdę mega spoko. Jeszcze sobie zobaczymy na to mecha, bo chociaż mecha, meka, mecha, meka już... już jest, ale też wygląda no bardzo fajnie, tylko tak troszkę taka dziewczyna teraz się z, z niego zrobiła. Okej, dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek, słuchajcie, informacyjny. Jeśli chcecie więcej odcinków informacyjnych, dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Ostatnio, słuchajcie, mało odcinków z grania, ale dobrze wiecie, że ja codziennie streamuję i codziennie gram po trzy cztery godzinki, także wpadajcie, wspierajcie, subskrybujcie, lajkujcie. To tyle jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, cześć!